Tu mam takie fajne jaśniaczki, ale nie ma kolegi, poszedł gdzieś. Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Nie mogę powiedzieć o cenie tutaj, bo taka gołębie są wyższa półkach, a powyżej stówki, ale nie ma właściciela. A takie króliczki, młodziaczki po ile? Weź. To są wszystko po dyszku. Pana Wieśka dzisiaj gołębie, proszę bardzo. Pasiaczek taki składowy, naprawdę jest co, wy, co wybrać. I karpiaczki, i jasne, po dziesięć złotych wszystko. Proszę bardzo, tylko patrzę, żeby do góry polecieć. Nie ma gdzieś też właściciela, widzę nyweczek jest fajny. Krzyżak, fajne gołębie, ale nie ma. No to Budapeszty po ile? To są też i węgierskie, to są różna cena, nie?
Tak, różna.
A te młodziaczki, czepelki? Trzy dyszki parka tych czepelków, tak? Też są gołębie, to fajnie się zbliży.
No na kamerze
To są chyba wywrotki, tak? Te żółte? Takie wywrotki to po ile za sztuczkę?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki za sztuczkę, a ten to co to jest?
Staropolski.
Staropolski, ten staropolski, ten siwy staropolski. Co to jest ten staropolski?
Samczyk.
Ile on kosztuje?
czterdzieści pięć.
A te wiedeńskie po ile?
Stu, dwie pary jest, stówkę para.
Stówkę parka.
sześćset jeden, dziewięć trzy trzy, dziewięć osiem osiem.
Jak mnie?
Irek.
Do pana Jirka jakby też potrzebował takie ładne wywrotki. Proszę zobaczyć, żółte, fajne, fajne wiedeńskie. Także jakby coś, to do pana Jirka zapraszamy. Ta bagneta norymberska to jest bardzo ładna. Ile on kosztuje? Powyżej stówki czy stówkę?
Stówkę.
Stówkę, to jest samczyk, ta bagneta.
Samczyk.
Samczyk. Stówkę. A te jaśniaczki par, to jest parka, czy to jest para tych jasnych?
To jest para, tak.
Ile kosztują?
Osiem dych.
osiemdziesiąt złotych. A tutaj ten masiuszek czarny?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych masiuszek czarny. Proszę bardzo, brewka biała, oprawa. A takie muremansiki?
Sześć dyszek.
Sześć dyszek parka, tak? Tak, tak mam nadzieję parka. A tutaj to jest rzeszowski ten.
Tak, tak, tak.
I taki rzeszowski ten siwy, co, co to jest?
To jest yy, to jest, pa, to jest para.
Parka? No. Para tych siwych rzeszowskich, para ile kosztuje?
Stówkę.
Para tych rzeszowskich siwych z pasami stówka, a ten biały rzeszowski ile?
Pięć dyszek.
Pięć dyszek.
Zapraszamy tu do pana Mirka jakby coś. Po obrączki, proszę bardzo.
No.
Pan Mirek przyjechał.
Mówiłem, twarz mnie nagrywać.
Co?
Twarz mnie nagrywać tu.
Już zaraz, za momencik. Zapraszamy do pana Mirka. Pan Mirek przyjechał z Mogielnicy.
Bo ja później klientów mam dużo.
Wszystko twoje, to spineczki takie są. Ja pójdę, przyjdę później, panie Mirosławie, po spinki. Tu mamy takie gołąbki. Panie Mirosławie, to są też pana Mirosława gołąbki.
Zapraszam.
A ten king to para tych kingów jest?
Filmuj, Andrzejku, filmuj.
Para.
Ile para?
czterdzieści złotych.
Para czterdzieści złotych. Pan Mirosław ma tanio kingi. Tutaj taki ten nakrapiany z czarnym, czterdzieści złotych.
Albo oni to na giełdzie będą. W Sączynie.
A wyszwanczyki to są wyszwanczyki czarne. Ile, ile kosztują?
Tak, para parzystych. dwadzieścia.
dwadzieścia złotych parka. Zapraszamy do pana Mirka.
Do Sączyna niech.
<coughs>
Do Sączyna niech przyjadą. Albo do...
Zapraszamy do pana Mirka, nagrywam. Pan Mirek przyjeżdża do Radomia. To Andrzej też tu
Tutaj może i mnie zaraz z
Zapraszam,
pozdrawia.
koleżką.
zapraszam.
Można?
No tak, no.
<laughs> Tu z kolegą wspólnie.
Tak.
Zapraszamy do Radomia. Zobaczcie, ile ludzi jest.
No. Całą brać gołębiarską.
Dziękujemy, dziękujemy za tego. Okej. Ja też pozdrawiam wszystkich tutaj hodowców przy okazji. I zapraszamy do Radomia po takie gołąbki i po obrączki.
Oglądam cię cały czas.
Do pana Mirka też tak samo.
Tak się to może. Pojechał na piero.
Dzięki, kolego.
W modzie?
Momencik, o. To jest srokacz chłopak. Ile on kosztuje? Stówka, ale cena jest podlega negocjacji.
Cały czas.
Cały czas cena <laughs> podlega negocjacji. Dziękuję. Proszę bardzo, miałem młodziaczków dużo, pełna klatka już jest. Te pawiki to ile? Nie ma właściciela tych pawików, nie ma.
No mówił, mówił, że nie, żeby nie fotografować.
pięćdziesiąt złotych parka. A, no dobra, to już nie. O momencik, kurczę. Ten wyszwanczyk siwy, bo nie wiem, czy bo nie wcisnąłem chyba. Ile on kosztuje? Ten, ten masłowy bocian. Dwie dyszki, ten dryjerek czerwony, dyszkę. Tu wszystko po dyszku, wyszwanczyk tylko trzy dyszki chyba, ten ma psiaty, nie? Bo jest ładny ten ma psiaty. Tu mamy też po dyszku. Zapraszamy do Radomia takie gołąbki. Słońce świeci. Wszystko po dyszku.
Obrączkach, bo mu dałem, kurwa, dał mi obrączki.
Takie winerki, parka ile?
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Tak słabo widać, ale pan ma tu bardzo ładne winerki, białe szyjki widać. dwieście pięćdziesiąt złotych parka. I tutaj ta wyloteczka per perłowa ile? Trzy dyszki, a jaśniaczek. Dwie dyszki, ale fajne gołąbki. Te masłowe, te, te wyszwanczyki, te, te, te bociany, znaczy się są krzyżaki, kurde, bo ja to patrzę na końcu. Takie krzyżaczki po ile?
Ile kto da?
Ile kto da? Okej, zapraszam do kolegi, proszę bardzo. A wyszwanczyki żółte, parka?
Tak, parka.
Też ile kto da, tak? Oczywiście. Ile kto da? Trzeba negocjować ceny, zapraszamy. A takie perłóweczki tutaj, o ta perłóweczka ile kosztuje?
Też mam ładne wiedeńskie. Winerek też jest fajny. Słońce świeci, nie wiem jak to się nagrywa. Wiedeńskie, czarne. Bocianek, bocianek masłowy, fajna pasiaczka tam widzę jest tak samo. Ale nie ma właściciela.
Ładne, Andrzejku, ładne. Siema.
Wszystkie ładne. A to jasne, co to kosztuje? To takie fajne biała, biała ogonka. Samica czy samczyk? Samica. Ile ona kosztuje? trzydzieści złotych. Fajna samiczka. A pasiaczek perłowy?
Żałobny.
Żałobny, o żałobny, jak się przekręci. dwadzieścia złotych. Fajne gołąbki. Kurczę, dzięki. O Jezu. Takie Budapeszki po ile?
Po dwie i pół dyszki.
Po dwie pół dyszki.
Cześć panie Andrzeju.
Cześć kole... O, taki ten, to jest żałobny ten pasiak. Samica, tak? Proszę, ile ona kosztuje? Dwie pół dyszki. Bardzo niska cena. Ten wyszwanczyk, ładne kosmy też na białym dziobie, ten czarny. Też dwadzieścia złotych. Mamy dzisiaj bardzo niskie ceny w Radomiu. I co to są za te? To są wszystkie rzeszowskie. Biały, ten siwy, tak? I te rzeszowskie po ile?
trzysta złotych par.
trzysta złotych parka. I te białe też? To są rzeszowskie, tak? trzysta złotych parka tych rzeszowskich białych, to są wszystkie rzeszowskie. Dobra. Te turczynki czerwone to po ile są? Po dwadzieścia złotych. Takie fajne na białych dzioba. To są te tiplery chyba, nie? To są tiplery, czy ja mówię? Turczyny, turczyny, bo są turczyny podobne do tiplerów. Po dwadzieścia złotych takie turczyny naprawdę bardzo fajne. A te widymki po ile? Po czterdzieści złotych. To są, to jest nywki egipskie, a takie winerki, tutaj te, te młode, po ile?
Winerki, nywki,
Te winerki po ile za sztukę?
po dwie dychy.
Po dwadzieścia złotych. Te parówki to po ile są? Te to, to fajne, perłowe.
A nie wiem, bo to jest Rysia.
Poszedł. Poszedł. Fajne perłowe. Ale trzeba targować, a te jaśniaczki po ile? Bo są twoje, te jasne czy nie?
Nie, to są Ryśka, ale...
Ryśka, aha. Nie ma właściciela, to ty też o tych jasnych.
Żebyś miał potem co oglądać.
Takie krymeczki po ile za parkę?
Ty mi dziesięć, ja ci dam dwadzieścia.
Stówka parka tych krymeczków. A te jaśniaczki tutaj po ile to są te składowe? Tak za sztukę?
Od dwustu do pięciuset złotych.
Od dwustu do pięciuset takie gołębie ktoś... O, przepraszam pana. By chciał obejrzeć, to proszę bardzo. Od dwustu do pięciuset złotych. Po ile za sztuczkę?
dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych. A takie potrzeby to pana po ile są te potrzeby? dwadzieścia złotych, tak? A te muromansy, parka takich ile? pięćdziesiąt złotych. A te białe pocztowe to po ile? trzydzieści złotych parka, tak? Te białe pocztowe trzydzieści złotych parka. Proszę bardzo, takie fajne gołąbki.
A te to są hamburki, tak? Tylko że czarne, tak? Dobrze mówię, czy źle?
Pancry.
Spancry, spancry, to są podobne spancry. Ile taka parka tych spancrów? Tych czarnych?
Stówkę.
Stówkę.
No.
Ten jest samiec,
O, fajna nyweczka taka, ten nyweczek to co, co to jest ten nyweczek?
To jest sto trzydzieści.
Ile co kosztuje? sto trzydzieści złotych ta samiczka. A te winerki koroniate?
Stówkę.
Stówkę parka, tak? Te jaśniaczki po ile?
A różnie, ten dwieście.
dwieście złotych. A parówki?
Samczyk jest trzy stówki jeden.
Samczyk trzy stówki?
Samiczki po sto pięćdziesiąt.
Po sto pięćdziesiąt złotych. Samczyk perłowy trzysta. Nie, dwieście, co ja mówię.
Trzy stówki.
Trzy stówki, dobrze, dobrze. Samczyk, który ten znaczy? Może pan tak palcem?
Ten drobniutki.
Ten drobniutki trzysta złotych. A samiczki?
Po sto pięćdziesiąt.
Po sto pięćdziesiąt złotych. No świeci mi, kurde. Nie.
Ja się nie bawię, nawet nie mam czasu na...
Tak jest. Tu są pan Janku, pan Janku, telefon pan podaje, czy nie? Dzisiaj?
osiem osiem sześć zero cztery cztery dziewięć dziewięć sześć.
Do pana Janka zapraszam. Taki krakowski parka ile?
Po dwie dychy sztuka.
Po dwie dychy tutaj tiplarek jest. Tutaj jest fajny też taki białogonek. Ile?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. Też białogonka. Samiczka chyba tak ma, nie?
Samiec, samiec.
Samczyk ile?
Też dwie dyszki.
I tu są wszystko pana Janka.
Na dole, na dole po dyszku.
Na, na dole to podyszka, aż filmuję tutaj, bo i wyszwanczyk, proszę bardzo. I tiplerek jest cena dziesięć złotych.
Dyszku.
I koroniata, perłóweczka, wlotka i koroniaty to i fajne tak samo. To samczyk jest ten, ten wylocik po dyszku tutaj.
Samczyk.
Samczyk. To są wszystko gołąbki pana Janka po dyszku, proszę bardzo. Takie gołąbki dzisiaj mamy. Po dziesięć złotych klateczka jest, jakby ktoś nie wierzył. Jest napis na klatce. Tamten wiedeński siwy to ile?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki, a wywrotek? Słońce świeci słabo.
Piętnaście.
piętnaście złotych. Kurczę. Kurczę, słońce świeci strasznie.
A sami
Parka takiej gili. Ile? Cztery dyszki, a te koroniate ciemne, łapciate z kosmami. Sam, samczyki trzy dychy sztuka. Tu są widymki młode. I po ile te widymki? Perukarze, tak? Kapucyny, ja się mylę jak już grzywka z tymi kapucynki. Ile parka kapucynków, ile? siedemdziesiąt złotych. Parka kapucynów. Ceny podlegają negocjacji? Podlegają. I to mamy pawiki. Ile te pawiki? osiemdziesiąt. Są te czarne, to są mnichy. Ile taka parka tych mnichów? sto osiemdziesiąt złotych parka tych mnichów. Młode sto dwadzieścia złotych. Mamy mnichy. sto osiemdziesiąt złotych parka starych. Klateczka pusta.
Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby, naszą pasję. Dziękuję za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Te pasiaczki po ile? Za sztukę?
sto złotych, sto dwadzieścia.
sto złotych, sto dwadzieścia złotych takie pasiaczki. A te jaśniaczki? sto, sto dwadzieścia złotych. O kurde. Tu nie ma właściciela właśnie, o tych wyszwanczyki są fajne, żół... nie, krzyżaki. Krzyżaki żółte. Tygrysek. Sio. Zakonniczki, albo nie. I to nie są zakonniki.
To nie są zakonniki, to jest barwnogłówka król, królewiecka.
To nie są. Barnogłówka, właśnie. Barnogłówka królewiecka, bo ma te końce białe. Ile, te, ile takie te barnogłówki?
Białe. I ma łapcie.
No właśnie. Ile takie barnogłówki?
Po sto złotych.
Po sto złotych to są barnogłówki, proszę zobaczyć. Piórka białe, bo zakonnik ma końce właśnie, ten powinien mieć żółte. sto złotych. Maściuszek ile, kolego? Maściuszek też polecam. Tomek, to twoje te krzyżaczki żółte? I po ile ta parka?
Siedem dyszek.
siedem dyszek, a te, te, te tygrysy?
Siedem dyszek.
siedem dyszek parka też tygrysy, proszę bardzo. A kremeczki?
A za sześć dyszek.
sześć dyszek. A ten masiuszek, kolego, ile?
dwieście złotych.
dwieście złotych ten masiuszek, proszę zobaczyć, jak jest oprawiony. Dziubek, proszę bardzo, dwieście złotych ten masiuszek. Thanks for watching the videos. See you soon. To jest yy, opal, taki opalek to ile?
Opal. A czterdzieści.
czterdzieści złotych.
siedem dyszek.
siedem dyszek parka parzystych czarnych krymeczków, a bocianek?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki.
Już ładuję.